Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj bitwa z War Thundera. Bitwę przysłał mi kolega Smigol i jest to bardzo ciekawy samolot Aerfer, o ile dobrze to wymawiam, Ariete. Włoski samolot, który dosyć ciekawie zamontowane ma silniki. Mówię silniki, ponieważ są dwa. Zobaczcie, że jeden dodatkowy jest w ogonie. Ciekawa sprawa. Brak w tym samolocie uzbrojenia podwieszanego, a jeżeli chodzi o uzbrojenie ogólnie, to mamy dwa działka trzydzieści milimetrów. Z tego, co wyczytałem, kolega mi napisał, że no jest dosyć wysoko losowany. Jest to samolot premium, można go kupić za złote orły. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Tutaj macie powtórkę nagraną przez Smigola. Czyli tak naprawdę no, nie widzicie tego wszystkiego, tych wszystkich dodatkowych informacji, które są, jeżeli ja nagrywam film z powtórki, tylko widzicie dokładnie tak, jak Smigol. mig dwadzieścia jeden, mig dziewiętnaście. Proszę bardzo. No, zobaczymy. Zobaczymy, czy Wydra wygra, czy też e, może nie. Ja ostatnio odpaliłem War Thundera, to było to tak tragiczne doświadczenie, jednak jak się nie gra w ogóle, to później jest już trudno, żeby cokolwiek strącić. Zdecydowanie. O! <laughs> Teraz dłużej przycisnął. Zobaczymy, co tu jeszcze. O, czyżby mig dwadzieścia jeden padł? Nie. A może i tak. Ła! To było celne. O, coś takiego mogłoby się bardzo źle skończyć normalnie. To było celne i następny leci. Wow! <laughs> Kurka, jaka strzelnica. Ogólnie zawsze miałem problem z y, momentami. Aha, znowu, znowu to. <laughs> Z momentami, kiedy jest taki lot czołowy na przeciwnika, tam jest właściwie ułamek sekundy, żeby strzelić i zrobić unik, albo no wiadomo, co się dzieje. <laughs> Kończymy w, w garażu czy też w hangarze. Taka czołowa walka. No często ludzie nie reagują i niestety tak się to... A, nic się nie dzieje. Jaki tu spokój. Na, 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 na. Nie no, nie będę śpiewał w czasie filmu. <laughs> Tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. Nie widzę tutaj wyświetlenia amunicji. Nie wiem. Czy to dziewięćdziesiąt sześć? To jest amunicja? No, na stronie War Thundera napisano, że trzydziestomilimetrówki są bardzo szybkostrzelne. A nie wiem, gdzie kolega leci. Czy będzie lądował i uzupełniał am- amunicję, czy co? O! Jest więc coś! Ale prościutko leci. Ło! <laughs> Kurczę. Ciekawe, ile ten Smigol siedzi w tej grze, że takie pryknięcia króciutkie i gościu dostaje. Po prostu. Dobicie pewnie jest po to, żeby ktoś nie ukradł. Niestety tutaj różnie to w War Thunderze bywa z przyznawaniem e, tak zwanego fraga. No, wielokrotnie mi się zdarzało, że totalnie naderszyłem przeciwnika, praktycznie już spadał, ale ktoś tam doleciał i nie wiem, może to zmienili kiedyś. O, zobaczymy. mig dwadzieścia jeden. No, słynny samolot. Bardzo udana zresztą konstrukcja. O, coś się szykuje, coś się szykuje. <laughs> Kurczę. Tak. C N N to jest amunicja na sto procent. pięćdziesiąt dwa zostało. O, gościu ma przewagę szybkości dosyć dużą. To widać od razu.
Jest następna ofiara. Znowu mig dwadzieścia jeden. <laughs> Uuu. Ten drugi go. No tak, jak dwóch walczy, to trzeci może zaatakować z zupełnie innej pozycji, prawda? A więc jest to koniec misji. No, było całkiem niezłe strzelanie. Krótki filmik, moi drodzy, ale mam nadzieję, że wam się e, podobał. E, prawdopodobnie za jakiś czas spróbuję zrobić streama takiego War Thunderowego. Jestem bardzo ciekawy, czy to, co ostatnio spróbowałem zrobić, e, no naprawdę nie mogłem trafić w ogóle gościa żadnego, nie? Czy to jakiś, nie wiem, czy już tak z wprawy można wyjść, czy co? O ile kiedykolwiek była ta wprawa. <laughs> Dobra, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało. Oczywiście koledze bardzo serdecznie dziękuję za filmik. Trochę ten filmik leżał u mnie na twardym dysku. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.